Siema, w kolejnym filmie. Znowu talerzówka podczepiona. Mam wrażenie, że najwięcej godzin tym ciągnikiem robię właśnie z talerzówką. No i tak, e, ziemniaki wykopane idealnie, bo kopaliśmy od wtorku do piątku przez cztery dni. E, dzisiaj mamy piętnasty, sobota, październik. E, no i, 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 i. I mam w planie dzisiaj. Przechodzi, przechodzi. No, ale tak na styk. Mam w planie uprawić tu ten kawałek, gdzie będzie jęczmień siany. Ten kawałek za rowem, gdzie będzie pszenica. Ziemniaki jeszcze na D pięćdziesiąt pięć się nie zmieściły. I trzecia odmiana to była Michalina, jak dobrze pamiętam. Na D cztery, na D czterdzieści siedem, bo też nie, nie było co z nią zrobić. No i co jeszcze chcę dzisiaj? Stalerzować ten poplon y, za tymi wykopanymi ziemniakami. E, napęd? A jest napęd, dobra. I w następnym tygodniu będę orał już tu ten kawałek. I, i, i planuję zakończyć siewy w końcu. No ten wał jest po prostu genialny. Są skrobaki założone, to teraz będzie stał. Super. Kupa kamieni po wykopkach. Zacząłem już tu poplon talerzować. Wał się ruszył.
Rozpadało się trochę. O kurde, to nierówno, z lekka. Tutaj resztki poplonu wysiewałem, co miałem w rozsiewaczu, także no tutaj za gęsto nie jest posiany, bo nawet pewnie dwudziestu pięciu kilo nie ma. No, tam jest przestrzał lekki, no ale trochę roślinek urosło. Jest co talerzować. Im bliżej końca, tym gęściej rosną. Przy rowie to już jest normalnie gąszcz. Tutaj zobaczcie, jaki ładny urósł. A będzie mniami mniami dla pszeniczki, a tam dalej dla kukurycki. Do uprawy jakiś inny agregat by się przydał. Ja już wracam do domu, bo jest za chwilę siedemnasta, dzisiaj sobota, więc do późna nie będę w polu siedział. Jadę do dziewczyny. E, co wam jeszcze chciałem powiedzieć? Bo jeszcze wam coś chciałem powiedzieć. Się zastanawiam co. Tutaj jeszcze przy granicy muszę przejechać. I tam pominąłem taki duży kamień. Jeszcze jeden przejazd tutaj po długości zrobię. I będzie pięknie. I będzie można ten kawałek orać. Dzisiaj mamy osiemnastego października. Teraz pół do dwunastej. Pług podczepiłem. Jadę orać po ziemniakach. Tutaj ostatnio kamienie zwoziliśmy, także jest ich więcej. Zebrało mi się trochę niestety z ziemią. No i tutaj jeszcze wyrzucone są. Ile było? Z pięć? Łyżek? On ma nitki? Cztery to chyba na pewno. I jeszcze tutaj trochę zostało.
I w tym tygodniu zasieję tutaj pszeniczkę. No i zostaną mi tylko te dwa kawałki, czyli tutaj po kukurydzy i tam po kukurydzy, żeby zasiać pszeniczkę. I by było wszystko w tym roku. No i jeszcze do zaorania i stalerzowania tamten poplon jest. No ale to można akurat później zrobić, bo to nikomu nie przeszkadza. Z trzy cztery godzinki i będzie ten kawałek zaorany. Tutaj trochę talerzówką przejechałem, no to ten chwast jest posiekany. Jak widzicie, dość dużo jest go tutaj, bo ten chwast rósł na odmianie Denar, a tam dalej, gdzie rósł Ignacy, to jest pole prawie czyste. No, tu, tu dużo chwastu właśnie widać, ale przykryje się. A tam dalej zaraz wam pokażę stalerzowany poplon. A dwa kółka do południa zrobię. Jest za siedemnaście. Dojadę do końca, wrócę i akurat będzie obiad. Tutaj jest o, fajna ziemia, taka lekka. Tam dalej z górki, czy tam pod górkę jest glina. To ciągnik trochę ciężej ma. No ale ładny poplon rósł. Talerzóweczka go ładnie z ziemią zmieszała. No i teraz pługi. I czyściutkie pole będzie. Mało, mało co. Mało zielonego tutaj zostało. Trochę nierówno po tej talerzówce jest.
Lina. Wydaje mi się, że ta skiba nie powinna tak być. To jakoś pionowo ustawiona. Myślę, że powinna iść w poziomie. Przynajmniej tak mi się zdaje. Pewny nie jestem, ale... Ale ona mi się wydaje, że źle patrzy jakoś. Trzeba iść to poprawić. Żeby ona dobrze patrzyła. No ewidentnie źle patrzy. W stosunku do tych trzech. Także ech, śrubeczka, dwa klucze i jedziemy z tematem. Coś było. Tu nie. Nie, tu gdzieś coś jest. W tym miejscu. Trzeba rzodkiewkę postawić. Chodź, rzodkiewka. Postawimy cię tu. Jednak jest dwudziestka czwórka druga. Ta na wieżyczce przyczepiona. Tyle zostało z tej śruby. Ciężko się nowe zakłada. Trzeba idealnie korpus ustawić, co nie jest wcale lekkie, bo stukilogramowy chłop i nie mogłem jej cofnąć do pozycji, w której powinna być. Zaparłem się jeszcze o tą i dopiero dałem radę, no ale to siła potrzebna powyżej tam stu kilogramów. Także no, dziewczyna jakby robiła, miałaby problem. No i można jechać dalej. Minimalnie cofnąć. Tylko nie za dużo do tej rzodkiewki. <laughs> O, tu jeszcze podskoczył pług. Głębosze mogłem coś lekko wyciągnąć do góry, ale i tak mało kamieni. Tutaj na żadnego nie trafiłem jeszcze. Drugie zabezpieczenie puściło. Pierwsze, jak pamiętacie, na tym ostatnim korpusie w lesie, jak oderwałem od drzew. I teraz drugie przez kamień poszło. Także no, hydrauliczne zabezpieczenie no nie za bardzo by mi się przydało, a dużo droższe było. Te dwie śruby w roku zmienić to nie problem jest. szesnasta pada, siedemnasta pada, osiemnasta pada i tak do dwudziestej drugiej. O godzinie osiemnastej, trochę więcej, od dwóch do pięciu milimetrów, wow. Czyli dzisiaj jest łącznie pięćdziesiąt. Jutro zero pół do jednego. Piątek pada, sobota pada. Widzicie? Te parę kropli na szybie. Już zaczyna kropić. Ciągnik mi umyje. <laughs> Cały zakurzony po ostatnich pracach. No, zakurzony. I padało na ten kurz, dlatego te szyby wyglądają tak, jak wyglądają. To wszystko spływało. Także są takie zacieki. Ekran mruga, jest kamera na sześćdziesiąt herców. Teraz z ciekawości muszę ją przestawić na pięćdziesiąt. A tak wygląda na pięćdziesięciu hercach. Ciekawe dlaczego, dlaczego ten mruga zawsze. A na tym widać normalnie. Już nie ma innych ustawień kamery, żeby ją przestawić, żeby to nie mrugało. Nie da się, po prostu się nie da. O, dwie sarny. Tam w poplon wchodzą. No i się rozpadało.
I to dość ładnie pada. To jest godzina szesnasta dwadzieścia. Umyję mi ciągnik. Ostatni przejazd. Przed tam przy budynkach mam zrobiony jeszcze ten na końcu. Muszę zrobić. Zobaczymy, jak się poplon przykryje, bo trochę ostatnią skibą go łapię. Ale nie wygląda, żeby się źle przykrywał. Kurde, cały czas pada, niedobrze. A dlaczego mówię, że niedobrze? No, pod siewy to akurat pasuje. A niedobrze pod tym względem, bo mam zamówiony kombajn e, do wymucenia kukurydzy na... Na co? Na który dzień? Na czwartek? Na czwartek. A dzisiaj mamy wtorek i pada. Przydałoby się słoneczko do samego czwartku, żeby wymucić taką fajną trzydziestkę. Żeby nie było potrąceń. No tak to jak będzie padało, to trochę lipa. I nie wiem, czy będziemy mucić, czy poczekamy. Dobra, ile spaliłem, to wam później powiem. Jak dojadę i zrobię przed. Na razie jest pięćdziesiąt jeden litrów. No, już więcej nie będę chyba przybierał. Mniej więcej, żeby równo wyszły te siewniki. A jak zostanie coś pola, no to kukurydza będzie. Do siana, do tego i tyle. No ale leje. I mam wszystko zrobione. Ostatni przejazd. A, będzie się pchało. Taki poplon. Nie, nieładnie to wygląda. Zobaczcie, ile zostaje. To właśnie odpowiedź na pytanie, dlaczego wcześniej talerzuję. Bo pług tego nie przykryje idealnie. Dużo by zostało na wierzchu, jakby chciał to na raz przeorać. Dlatego aj, i tak stalerzuję, i tak stalerzuję. Na raz się nie da go przeorać.
E, ile wypalił ciągnik? pięćdziesiąt cztery litry. E, to wychodzi trzy. Czekajcie, już wam, już wam mówię, jak to wychodzi. E, gdzie jest kalkulator? Tu mam kalkulator. E, pięćdziesiąt cztery podzielić na piętnaście, jakby palił na hektar, no to by wyszło trzy przecinek sześć hektara. W sumie? trzy sześć, trzy siedem może tu być. Czekajcie, nie. Z tą zarowem, z tym trójkątem zarowem jest cztery hektary. Czyli trochę wyszło ponad piętnaście litrów na pewno. E, odliczyć trzydzieści arów na kukurydzę i tutaj z dwadzieścia, coś takiego. Czyli e, trzy i pół hektara. trzy i pół. No, no to wychodzi piętnaście cztery na hektar. Tak plus minus. No i tutaj pod górkę jest glina. Ogólnie ziemia trzecia, czwarta klasa, coś takiego tutaj jest. Po ziemniakach trochę tam lżejsza była, no ale pług idzie dużo głębiej niż lemierz Anny. Biorąc pod uwagę, że przejazd przy przejeździe Anną się też dość dobrze to ubiło, no to piętnaście z hakiem litra na hektar to myślę taki standardowy wynik przy orce. No i dobra, w tym filmie to wszystko. Czekajcie na kolejny. Jak się wam podobało, zostawiajcie kciuki w górę. Tutaj macie mój kanał, jeżeli jeszcze nie subskrybujecie, zapraszam do zasubskrybowania. Dwa filmy wybrane dla was. Jak nie widzieliście, to wbijajcie. I do następnego. Cześć.